A ja chciałem tylko szczęścia. Czemu w tobie ta agresja? A ja chciałem tylko wejść tam, nie widziałem przejścia. Ten high to tylko przejścia. Ale żyję życie w stresie, otrzymuję message. Nie wiem, czy odpiszę, to niepewne. Wskakuję w niepewne, mówię szeptem, a muszę to wykrzyczeć. Kolejne lekcje, życie nie jest piękne.
Muszę to wykrzyczeć. Chciałem szczęścia, teraz mam, ale potrzebuję więcej. Działa to jak dopamina, ciągłe życie w strachu. Czy to wyjdzie, nie wierzyli w nas, ale w końcu dotrze. Kurwy się połapią, jak już będzie dobrze. Project X, Project X, już kurwa nie wiem który. Dużo jest na bani, luzowałem się topami. Wyszło nawet gorzej, opóźniłem parę spraw. Ciągle szukam drogi prostej, ale cały czas jadę w złym kierunku. Pusta autostrada daje gaz. Trochę jakbym błądził, między wami kwas. Do muzyki czuję wieczną chemię, nic tego nie zmieni. Zawsze daję z siebie sto dwadzieścia procent. Czysta zajawa, chciałbym być wysoko. Chcę lecieć daleko w ten wir i nie musieć już się martwić o kwit.
A ja chciałem tylko szczęścia. Czemu w tobie ta agresja? A ja chciałem tylko wejść tam, nie widziałem przejścia. Ten high to tylko przejścia. Ale żyję życie w stresie, otrzymuję message. Nie wiem, czy odpiszę, to niepewne. Wskakuję w niepewne, mówię szeptem, a muszę to wykrzyczeć. Kolejne lekcje, życie nie jest piękne. Czy mi się leści, na szyi same diamenty. She wants to fuck every second, let me rest. Proszę baby, too many pressure on my chest. Nie wiem, czy dam radę baby. Dookoła są demony, fading, God really save me.
Crazy how I switch up my flow. Ty nie wierzysz, że zrobimy show. Całe życie polegam na bros. Fuck dirty bitches and all of the hoes. Bloody shit, bo zrobiłem ten wers. Majka cały czas leje się krew. Patrzę się w lustro i popełniam grzech. Znowu zawrócę, może lepiej nie. Didn't see me like I didn't even was there, but I really don't even care. Just my thing here and there. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Stop.